Okej, w międzyczasie dokonałem małego treningu i małych zmian w moim teamie. Teraz mój team będzie wyglądał tak. Więc okej, mam teraz tak Cirusa, Cruellę, Mózgomroza, Ether, Karambę i Dolphiniego. I także u Cirusa i Cruelli dokonałem małych zmian w ich movesecie. Mniej więcej Cirrus zamiast podmuchu wiatru ma teraz Return, to jest pierwsza no, zmiana w moim teamie, jeśli chodzi o moveset. I druga zmiana to jest u Cruelli. U niej teraz zamiast giga wsysania mamy teraz Solar Beam, promień słoneczny, no oczywiście mocniejszy ruch typu trawastego. Myślałem, że jednak no w sumie czemu nie, mocniejszy ruch tego typu na Cruelli na pewno się, no sądzę, że przyda. Więc okej, teraz z tym teamem, no trochę czasu będę teraz nim dysponował. I tak, teraz nim popłynę na północ od wyspy Cinnabar przez drogę numer 21 do miejsca, no w którym nie ukrywam, że dawno nie byłem, a jest to miejsce, no jednak całkiem mi bliskie. No co to jest, pewnie się za chwilę przekonacie, ale póki co walka. Ale fakty są takie, że wciąż nie wierzę, że udało mi się tego Moltresa tak szybko złapać. Po dwóch rzutach Ultra Ballem, no poważnie po prostu. Chociaż szczerze, jeszcze gdybym podczas treningu natrafił na Pokemona lśniącego, to już byłoby w ogóle masakra. Po prostu bym już po prostu poczuł taką euforię zupełną, że nie wiem. Po prostu tyle, nie wiem, farta mieć w jednej sesji nagraniowej, masakra po prostu. Znaczy, oczywiście nic lśniącego nie spotkałem, ale po prostu jak mówię, gdybym to tak spotkał, to... O Jesus, co ja bym ze sobą zrobił, ze swoim ciałem i w ogóle ze swoim wszystkim. Po prostu bym widział podwójnie wręcz od tej euforii, nie mam pojęcia. Jejku, w ogóle przez chwilę przeczytałem tutaj, że to jest pływak Poland, a nie pływak Roland. Jejku, już mam odpały, widzicie? Od tego Moltresa już mam odpały, że pływak Poland, pływak Polska, nie mam pojęcia. Ach. Moltres, patrz, co narobiłeś z moją głową. Znaczy, nie żebym narzekał, po prostu stwierdzam fakt. No dobra, tu mamy jeszcze rybaka. Chyba właśnie tak zauważyłem też, że tych rybaków, tych wędkarzy, w sensie, właśnie oni was nie zauważą, jeżeli do nich podejdziecie tutaj, wiecie, z kierunku wody, tylko wiecie, stąd dalej sobie łowią ryby i tak dalej, ale wiecie, będziecie na ziemi i to pogadacie, wiecie, stąd, z piasku, to nagle zawalcz ze mną! Nie wiem, taka dziwna rzecz propos tych gości, którą zauważyłem, że następuje. No cóż. Fuck yeah, Seaking! Dwa level upy w jednej walce. Nieźle, całkiem nieźle przyznam. <laughs> To spaliło trochę czasu. Okej, jak mówię, dwa levele to jednak wciąż jak najbardziej dobra nagroda za tę walkę. Zaraz może kolejna Karambę i no, tam widzę już kolejny wędkarz stoi tam znów na piachu, na tej jakby wiecie, takiej małej, dziwnej, samotnej wyspie. Przepraszam, jestem tak sfrustrowany od niełapania niczego.
Jezu, niczego nie złapałem. Czy to miejsce może być po prostu wielkim basenem czy coś? A, nie sądzę, mój panie. Widzę, że ktoś ma niefarta do łapania Pokemonów. Inaczej niż ja. <laughs> O Boże, przyznam, chyba dawno nie byłem w takim humorze podczas let's playów, nie będę ukrywał. Morze oczyszcza moje ciało i umysł. A ja, no chyba ci za bardzo orzeźwiło. I oczyściło i w ogóle. O, w ogóle, tak. Trucizna, wiem, trucizna. Spokojnie, gro, uspokój się, panuj nad sytuacją. Nie musisz panikować, wszystko jest pod kontrolą, te twoje piksele są niepotrzebne do tych parę kroków, których dokonuję. Ile mam tego? 17 antidotów. No widzisz, gro, 17 antidotów to chyba nie jest mała ilość, czyż nie? Karamba będzie zdrowa, wszyscy będą zdrowi ogólnie. No tylko może Cirrus ma nieco średnią sytuację ze zdrowiem, ale da sobie radę Cirrus, mam nadzieję. Okej, walka podwójna. Ha? Walka? Ian, nie możesz tego zrobić sam? O, widzisz? Przegraliśmy, jesteś już szczęśliwy? No chyba właśnie nie powinien być, skoro przegrał, ale no wiecie, to jest dzieciak. Jestem zmęczony, przecież możemy iść do domu. A ty co powiesz? No ale siostrzyczko, chyba nie stracisz wagi w ten sposób, okej? A czy od pływania, czy od walki? Bo, a czy no, bo wątpię, że wiecie, takie walki Pokemon miały, wiecie, być dobrą metodą na chudnięcie czy coś? Zresztą ona wcale taka gruba nie była z tego, co widziałem przynajmniej. Chcesz wiedzieć, czy ryby biorą? W ogóle zauważyłem, że twórcom się chyba już skończyły te pomysły na imiona dla trenerów, bo wiecie, dopiero co był ten Roland, a teraz jest Ronald? Roland i Ronald, no kurczę, naprawdę. Oni są tak blisko siebie, ta dwójka panów o jakże podobnych imionach. Po prostu, jak mówię, to tylko sugeruje, że im się już pomysły kończyły, wiecie, na końcu gry, że o, czego jeszcze nie było? Co było? Była Ann, była Elizabeth, było tam coś innego, był, nie wiem, Tim, był John, czy coś podobnego, było to, a było tamto? Nie, to dajmy teraz imiona, które są na siebie podobne, mimo tego, że panowie mają tutaj, no, mały dystans ich dzieli, a mają podobne imiona, a nieważne, po prostu takie coś co zauważyłem. 6 Pokemonów. O, pamiętam cię, 6 Magikarpi. Tego typa to pamiętam, ten typ tak ma. Okej, ta walka była jedną wielką kupą żenady. Zyskałem z niej ile? 700 expa łącznie? Chyba około 700, no bo wiecie, to jest 115 razy 6 to jest ile? Czekaj, to jest 600 i 15 razy 6 to jest 90, no to jest ten, 600, 690 czyż nie? Tyle expa zdobyłem, niecałe 700. Jejku, wait, zsiesz. <laughs> Wybacz, ale zsiesz, ty i te twoje Magikarpy, co ssały ci wędkę, kiedy je łowiłeś. Wow, okej, to nie brzmiało dobrze.
Dobra, tyle na tego pana. Już mam dosyć tych, kurczę, bezużytecznych tych, kurczę, rybek, którymi on tutaj dysponował. To jest, widzę, trawka jakaś w ogóle. A no i patrzcie, gdzie my w ogóle wylądowaliśmy. Alabastia. Nasz dom! Nasza skrzynka, nasze drzwi, nasze wszystko! Mamo, jestem! Mama Luigi! Mama Luigi! A, dziękuję za wszystko, za to, że pozwoliłaś mi tu, wiecie, trochę odpocząć i tak dalej, no bo też moje Pokemony trochę tego, no jednak potrzebowały. A, okej, to wszystko ma full HP. No, witaj pokoiku, witaj mój domku, witaj mój to jest chyba Ness, czyż nie? Owszem, to jest Ness. Myślałem, że pomylę Nessa ze SNESem, ale nie! Pamiętam, że które jest które. Witaj Nessie, witaj TV, witaj mój PC, który miał potkę na początku. O, tyle jakże dobrych wspomnień. Jeszcze jest ta karteczka w ogóle. Jeszcze, która, wiecie, mówi o pomocy, że wciśnij L albo R, żeby tutaj uzyskać pomoc w tej postaci czy tamtej. Ojejku, domek, domek. Oj, w ogóle też może Oaka też może tutaj odwiedzę. Bo pewnie siedzi w tym laboratorium. Dzień dobry, panie Oak, jak się masz? Dobrze cię widzieć, jak tam sobie daje radę twój Pokédex? Proszę, niech to spojrzę. Ilość postępów, których dokonałeś na swoim Pokédexie to 128 Pokemonów widzianych i 39 posiadanych. Jaka jest tutaj ocena? Ha, dobrze, widać, że tutaj starasz się, no, mocno. Ha, owszem, panie Oak, już to zrobiłem, już się nie bój, spokojna twoja rozczochrana. I w ogóle jeszcze ten Charmander tutaj w ogóle leży, ten Pokemon z Charmanderem, jeszcze nikt go nie zgarnął. W sumie trochę mi go szkoda, tak wiecie, tylko tam siedzi te wszystkie dni, miesiące czy lata nawet tam w tym Pokeballu zamknięty. Nie wychodzi w ogóle na świat czy nic, nikt go nie zgarnia, on tylko leży i nie może na nic za bardzo liczyć. No i w ogóle... Tak, za wami też się stęskniłem. Rataty i PJ na levelach drugich, trzecich, no maksymalnie chyba piątych, czy może czwartych, nie jestem pewien. Tego pana też pamiętam, co dawał potkę. Jeju, kurde, tyle nagle wspomnień, wiecie, tu się tworzy w mojej głowie, że o, pamiętam to, pamiętam tamto. Kurczę, jakby też ten Moltres w ogóle tak nagle mi na humor wpłynął niesłychanie, po prostu masakra. Nie będę ukrywał. Ale okej. Okej, coś mi chyba już chce ten humor popsuć. Już wiecie, myślałem, że wyjdę z trawy spokojnie. Nie, jeszcze PJ, no tuż przed końcem, przed wyjściem. Dobra, trudno.
Teraz właśnie akurat chciałem tutaj wyruszyć do Werdanii, bo tutaj pewnie też pamiętacie, że na początku gry, wiecie, że to był ten cały stadion, że niby, wiecie, był zamknięty, że nie było w nim lidera chociażby, ten stadion tutaj, wiecie, cały czas stoi, jest, no, gotowy na nas tak naprawdę. I nas ten dziadek informuje, że no, lider tego też stadionu powrócił, więc w końcu możemy tam wejść i zgarnąć, no, już ósmą odznakę, ósmą ostatnią w całym regionie Kanto, więc myślę, że dobrze będzie tam w końcu wejść. Więc co powiesz? Yo, przyszły czempionie! Nawet ja nie znam tożsamości lidera Werdanii, ale jedno jest pewne, to będzie najcięższa walka z nich wszystkich. Także słyszałem, że tutaj trenerzy lubią Pokemony ziemne. Owszem, i tak samo też lider tego stadionu będzie dysponował Pokemonami, no głównie ziemnymi. Więc okej, tutaj widzimy w tym stadionie, w jego wnętrzu mamy też takie oto, wiecie, łamigłówki z tymi właśnie strzałkami, tymi właśnie panelami, które, wiecie, nas jakby nas wyrzucają w daną stronę, gdzie one pokazują. I to pewnie no wam mniej więcej powinno przypominać te łamigłówki, które, wiecie, były w kryjówce zespołu R w Prismanii, pod tamtejszym salonem gier. Tamte, wiecie, też były te, wiecie, te całe strzałki, panele, te, wiecie, rzucające i zatrzymujące, coś takiego. Więc, ciekawe, co to nagle robi tutaj w tym stadionie również taki, no, identyczny mechanizm, identyczny system. No tego się pewnie za chwilę przekonamy. I także w sumie, no mimo tego, że jest to, wiecie, stadion, w którym lider ma Pokemony ziemne, mimo tego też tutaj jednak dużo trenerów ma Pokemony właśnie typów innych niż ziemny, to właśnie widzimy mniej więcej jest Arbok oczywiście typu trującego, więc też oczywiście warto byłoby to w miarę zanotować. I na końcu Krys, no to poszło Cruelli całkiem nieźle. Chociaż też nie ukrywam, że w tej walce nieco mocno oberwała, ale też jest bliska level upa. Oj, chyba Taurosa jeszcze nie widzieliśmy, więc może bym go chętnie pokazał. Tauros, który oczywiście jest Pokemonem normalnym, jak mówię, tylko go można spotkać w strefie safari. Jest tam on rzadkością ogólnie. Jak mówię, Tauros jest jednak takim, wiecie, trochę moim zdaniem Pokemonem niedocenionym. Oj, tu widzę, że no, działa pasywka Karamby na pasywkę Taurosa, wiecie, on chciał ją zastraszyć, ale ona nagle mówi, że nie, ja mam swoją pasywkę i mi tutaj, no, ofensywy nie obniżysz, haha, i co powiesz na to? No nic, więc jak mówię, Tauros... Na niego oczywiście użyję tutaj tego burzenia cegieł, mam nadzieję, że to go wykończy. Powinno... O, jednak nie, okej, jednak to wytrzymał. Ale używa jednak tylko pościgu, Pursuit, który, jak mówię, nie jest wcale takim dobrym ruchem. Mało Karambie zrobił. Aż by cię wręcz, wiecie, wręcz chciało rzec takie aj karamba! Aj karamba, dobra, więc to było tyle na tę walkę. Coś tu jest jeszcze z tej strony? Owszem, jest, widzę tutaj pan Karateka.
Okej, tutaj widzieliście siłę promieni słonecznych. One Hit KO na... No, znaczy, no nie ma, że One Hit KO na tym, na Machoku na levelu właśnie tym samym co Cruella. No to chyba udowadnia, że jest to jednak naprawdę mocny ruch. Tylko też, no też oczywiście należy, wiecie, wiedzieć, jak go, no, trzeba wykorzystywać, żeby rzeczywiście on wam się bardzo przydał. Dobra, Kiyo pokonany. To była kijowa walka! Ach. No, musiałem pójść w tę stronę. Dobra, więc co mamy jeszcze tutaj? Widzę jednego pana tam na górze. Teraz się nim zajmę oczywiście. Jest to jeden z tych całych cool trainerów, wiecie, fajny trener, wiecie, fioletowe włosy. Chyba już mówiłem kiedyś, wiecie, że fajnie by było, gdyby, wiecie, na świecie wszyscy mieli, wiecie, różne kolory włosów, a nie tylko, wiecie, tylko, no, brąz, blond, czerń, to wszystko, do tego tylko się, wiecie, kolory ograniczają, no wiecie, jest jeszcze oczywiście ten kolor, no, kolor, jejku, kolor rudy i to wszystko, bez farbowania. A właśnie nikt nie ma, wiecie, fioletowych czy zielonych, a czemu właściwie? Co byłoby w tym złego? Zostałem pokonany? Ta, chociaż ta walka, nie ukrywam, też była trochę długa. Miał 5 Pokemonów na levelach chyba, no, każdy na 37, jeżeli dobrze tam widziałem, więc no ta walka trochę się dłużyła, trochę tam musiałem też na siebie tam ran przyjąć, ale ogólnie poszło to jednak nie, no, nie najgorzej. Dam może teraz na pierwsze miejsce, nie, może Dolfiniego, trochę tutaj Dolfiniego chyba jeszcze, no, nie widzieliśmy dawno w akcji, więc może niech teraz on powalczy. Łatwe, następny! Łatwe, następny! Łatwe, następny! A, znaczy już nikogo nie ma, okej. Dobra, bo... Okej, ci goście nie byli wcale trudni. Żaden z nich, no tak naprawdę, no ten trzeci w szczególności, ten wiecie, pierwszy z lewej, to ma tylko Rhyhorna na levelu 43, jak mówię, Rhyhorn typ kamienno-ziemny, jak mówię, bardzo przeze mnie typ nielubiany, bo po prostu słaby, w szczególności na ataki i wodne, i trawiaste, i po prostu tak łatwo jednak jest wykorzystać słabości tego Pokemona, że po prostu nie było mowy o ciężkiej walce. O, kolejne 5 Pokemonów, to właśnie dużo gości ma aż 5 Pokemonów w ogóle w swoim teamie, tak zauważyłem. Całkiem w sumie dzięki temu mogą się wywiązać, wiecie, długie walki, to też takie, które mogą dać mi całkiem dużo expa, więc w sumie o ile trochę mi to czasu zabiera, o tyle jednak nie narzekam, skoro expa i tak zgarnę, a exp zawsze będzie mile widziany.